Więc to jest taka ciekawostka. Tutaj są, tu mamy coś dla fanów, nie mogę się tego oprzeć użyć.
Czekaj, powolutku.
Zaczynamy halda mechaniczna, taka jak powinna być. Później mamy dodatkowe bezpieczniki, które są do halogenów, do pompy paliwa, kontrolki od halogenów góra-dół, awaryjne, to wiadomo, wyłącznik prądu, to są wajchy do ogrzewania. Zegary są ważne, bo tutaj jest zegar i tu mamy ciśnienie oleju, jakie jest duże, temperatura oleju, prąd jaki mamy w aucie i zbiornik, bo tak, i chciałem wam powiedzieć, że auto pali około 40 litrów na 100 km, więc to jest taka ciekawostka.
Poziom paliwa.
Tutaj są, tu
Czekaj, powolutku.
mamy coś dla fanów, nie mogę się tego oprzeć użyć. No, bo to jest też z tych czasów zamontowane światło i tak dalej. To jest podstawowa obsługa.
Obrotomierz jak za dawnych lat w Polsce.
Obrotomierz w sumie najważniejsza rzecz, tak jest. No i standardowe zegary.
Prędkościomierz trochę tak jak w dużym Fiacie, tylko przechodzi taka wskazówka.
Tak, tak, tak. I muszę wam powiedzieć, że stare Volvo miało bardzo podobny, jak nie identyczny cały zegar jak Warszawa. Pabieda. Starsze Volvo jeszcze to 444. Podejrzewam, że po prostu jakaś firma robiła zegary i to było jakoś ustandaryzowane. No i to tyle.
Dźwignia biegów, bo widzę tak, czterobiegowe w układzie H, dźwignia gięta.
Tak.
Czy chodzi krótkimi skokami, jak coś pokażesz?
Krótkimi skokami chodzi.
Aha.
To jest bezpośrednio do skrzyni, więc czujesz wszystko tutaj, co działa.
Ręczny hamulec mamy, hydrauliczny, jak
Ręczny jest założony, ale dlaczego hydrauliczny?
na dwóch pompach.
Dlaczego hydrauliczny? Dlatego, że normalnie ręczny był tutaj, z tej strony. A ponieważ jest klatka, tak, trzeba było przenieść i dlatego się zdecydowałem.
Pod lewą ręką, tak.
A dwie pompy dlatego, że jest na krzyż, są sekcje hamulcowe. I nie chciałem robić, żeby tył był na jednej sekcji, tylko po prostu tak jak jest oryginalnie, tak jest poprzedzielane.
Aha.
Chciałem jak najwięcej oryginału zobaczyć. No tutaj ma zegar, wiadomo, to jest dla Piotrka czasowy zegar, lampka pilota, no takie rzeczy. No i tyle, no to tyle, co potrzebne do obsługi maszyny, no.
Standardowe rzeczy. Czyli prawdziwa tylnonapędowa, klasyczna rajdówka.
Prawdziwa. Tak, tak. Naprawdę prawdziwa maszyna mechaniczna.
Uruchomisz ją na chwilę chociaż?
Tak, tak.
Gaźnik.
No nie chcę go, wiesz, musielibyśmy go zagrzać, ale wkręca się jak głupi, no.
Nie, nie, bo na zimnym, nie, nie, nie o to chodzi.
Zaskakuje ludzi, którzy wsiadają do tego auta, naprawdę.
Badaliście go z mocą? Jaką masz moc tutaj?
Tak, tak, u Andrzeja było... Teraz na tą chwilę jest 125 koni i bezpiecznie dla tego motoru i wszystkiego sądzę, że jeszcze 8 koni jest w stanie zrobić, żeby było całkiem bezpiecznie.
Kręcisz do 6200, tak?
Jest ustawiony na 6200, on bez problemu kręci się do 6,5, no ale 6200 wystarczy, tak, tak.
Nie ma potrzeby.
No i zakresy, najlepszy zakres pracy, to znaczy mocy, mam od 4000 do 6. No i trzeba się starać trzymać ten samochód w tych obrotach, żeby on szedł, co nie jest takie proste.
No dobrze, no. Zagaś i czekamy na start z niecierpliwością. Cześć, witam Was z Mikołajek pod hotelem Gołębiewski i tak jak obiecywałem tutaj kolegom, jestem z Piotrem Mitręgą, pilotem rajdowym.
Witam Was serdecznie.
I Artur Skrabalak.
Kłaniam się wszystkim.
Artur, nie mogę Ci nie zadać tego pytania. Skąd takie nazwisko? Bo to jest jedyne w swoim rodzaju auto, jakim jeździsz i nazwisko, jaka jest geneza takiego nazwiska?
Oj. Wiesz co, zastanawiałeś się w rodzinie i podobno od skraby, od pisania ksiąg, tak doszli do wniosku.
Skryba, skraba, tak.
Tak, i że jakieś rozwinięcie skryby, skraby, no i że tak zostało.
Słuchaj, startowałeś lata temu maluchem, od tego zaczynałeś przygodę rajdową, bo to już wiem o tobie, potem była przerwa.
Tak, tak. Tak, tak.
Skąd pomysł na Volvo? Jak to się stało, że zbudowałeś takie Volvo?
No taka śmieszna sprawa. Marzenie dzieciństwa, po prostu. Jak byłem małym chłopcem, w rodzinie mieliśmy Volvo 544, czyli poprzednik tego samochodu, a ponieważ ten dla mojego ojca wtedy był nie w zasięgu w ogóle realnych możliwości, no to ja jako chłopiec zamarzyłem. No i tak sobie pomyślałem, że fajnie było powrócić do rajdów i spełnić swoje marzenie z dzieciństwa, czyli powrócić tym samochodem. I tak zrobiłem, udało się.
To powiedz coś o tym egzemplarzu konkretnym, bo to jest już jedno z nowszych Volvo, bo ten Amazon był przez kilka ładnych lat produkowany, także jakbyś nam tutaj przybliżył, jak ci się go udało zdobyć, kupić, jego osiągi.
Tak. Tak, to jest samochód z ostatnich lat produkcji, bo robili go, o ile dobrze pamiętam, do 70 roku. To jest 69 rok. Samochód było ciężko kupić.
Bo po prostu Szwedzi nie chcą się pozbywać tych samochodów. I samochód po wielkich trudach sprowadziłem z Szwecji, kupując w ciemno. Nawet nie wiedziałem, co kupuję.
Ale przepraszam, sprowadziłeś cywila.
Przyszło... Tak, cywila do zera, no i cała budowa, czyli tak jak odnawianie normalnego auta, renowacja plus dodatkowe rajdowe rzeczy, które pozwalają jeździć w rajdach.
To co tu masz na przykład? Ja powiem tak, rajdy w tamtych latach były głównie szutrowe, a szczególnie w Skandynawii, więc teoretycznie konstrukcja Amazona powinna być odpowiadająca tym trasom.
Tak, no Skandynawowie w sumie słyną z szutrów i tak. Więc konstrukcyjnie ten samochód nadaje się do szutrów, bo tak krótko mówiąc, no bo nie chciałbym wnikać, opowiadać i tak dalej, ale jest to samochód, którym zresztą notabene oni jeżdżą do tej pory. Wszystkimi typami samochodami Volvo, i to nowszymi, i tymi, cały czas to tłuką, jeżdżą po tych szutrach i tak dalej. Można sobie filmy w internecie oglądać.
A teraz pytanie do Piotra. Jak to się stało? Bo dla ciebie, Piotr, to jest kolejny kierowca w karierze. Chodź tu bliżej do mnie. I jak oceniasz jazdę samochodem no już tak wiekowym? Jakie były twoje pierwsze wrażenia? Bo we Wieliczce był wasz debiut tym autem. Zobaczymy, jak to. Najstarszy chyba samochód dzisiaj na memoriale. No to jest inny level ścigania, no to jest bardzo stare auto. O, tak się też jeździło kiedyś.
Tak, wrażenia no, są po prostu niesamowite z tego auta, tak? Przede wszystkim jego wiek. Nigdy nie jechałem tak leciwym samochodem, tak? No po prostu no, jest to dla mnie tak jakby, można powiedzieć, zaszczyt jechać tym autem. Na chwilę obecną jest to auto, które jest najstarsze w stawce Rajdu Polski. No to auto robi furorę, tak? No, niesamowitą. Bardzo dużo kibiców do nas przychodzi. Na dojazdówkach, jak wyjechaliśmy, też wszyscy nam machali, wszyscy no, patrzyli, podziwiali się na to auto.
No dobrze, a jeszcze trzeba Artura trochę pomęczyć. Jak oceniłbyś, nie wiem, parametry na dzień dzisiejszy, przyspieszenie tego samochodu, prędkość maksymalna, jak się czymś takim w ogóle jedzie? Jakie są długości na biegów poszczególnych? Co ci sprawia trudność, a co ci się w tym samochodzie szczególnie podoba?
Oczywiście przewiozę cię, żebyś to mógł sam sprawdzić. Samochód zaskakuje. Naprawdę samochód zaskakuje swoimi osiągnięciami i sam jak odbierałem samochód z ustawień i przyjechałem, przejechałem się nim, po prostu mnie zaskoczył. Samochód naprawdę się napędza i to potężnie, potężnie w zakresie obrotów 4000 do 6500.
Chodź bliżej.
No to auto naprawdę nie ustępuje przyspieszeniom, podejrzewam. No może najnowszym nie, ale rajdówką, no damy radę, no.
Da się radę. A jak oceniacie trasę? Bo sporo padało, teraz się robi sucho. Czy jest w miarę przejezdnie?
Wiesz co, no teraz nie wiadomo, co się dzieje na trasie. No tam przejechało tyle samochodów, że tak naprawdę to jest jedna wielka niewiadoma, co zastaniemy. No trasa pod to auto, powiedzmy, momentami za duże są dziury jak na ten samochód, ale poradzimy sobie, jak przyjdzie.
Czy może to już być... Trasy, te dziury, o których Artur mówi, mogą być rozjeżdżone, tak? Bo jedziemy na końcu stawki, tak? Całego rajdu Polski, gdzie są auta profesjonalnie przygotowane, które są przygotowane przez profesjonalne zespoły, to tak rajdowe. No miejmy nadzieję, że część tych dziur rozjeżdżą, tak? Jedyną obawą są kolejne, które mogą powstać, żebyśmy się po prostu nie zakopali. Dlatego to chcemy ten rajd dojechać, będzie dla nas no, mega doświadczenie.
No na pewno to jest taki, powiedzmy, trudny temat dla samochodów historycznych, jazda po tak zdegradowanych drogach, ale się zdecydowaliście na ten start. Powiedz mi, Artur, czy ty jesteś miłośnikiem rajdów właśnie szutrowych, śnieżnych, takich trudnych, czy asfaltu?
Oczywiście, tylko szutry i śnieg, no oczywiście, że tak. Asfalt to dla osiek przednich, no. Tu tylko szutry i to, nie wiem jak teraz czy są, ale pamiętam, czy dawniej były zimowe wyścigi górskie, na które się wszystko jechało i tylko żeby się przejechać. Tylko szuter i śnieg, to jest największa zabawa. Aczkolwiek no, na asfalcie musimy jeździć z tego tytułu, no, że większość rajdów jest na asfalcie.
Kogo pozdrawiamy zatem? Zaczynamy od Piotra.
Znaczy, no, chciałem pozdrowić swoją kochaną rodzinkę, tak?
Do kamery, Piotr.
Małżonkę moją, z którą mi kibicuję, z moimi dwoma małymi kochanymi urwisami, Stasiem i Franiem. Dziękuję.
Ja przede wszystkim nowe grono moich kibiców chciałbym, żeby było jak najszersze. Ich pozdrawiam i swojego wnuczka, Tutuśka.
To dziękuję wam bardzo, życzę powodzenia.
Dzięki.
Piątka, dzięki i do zobaczenia na trasie z Volvo.
Dzięki. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Hej!
Dobrze.